Bandyci wrzucili dziewczynę do dołu w Jorkowie, ale ona zaplanowała zemstę. Dorota Wiśniewska była w liceum imienia Tadeusza Kościuszki zaledwie miesiąc, kiedy zaczął się remont. Stara biblioteka była modernizowana, a spora część terenu została zagrodzona jaskrawo-żółtą taśmą i drewnianymi barierkami. Uczniom powiedziano, żeby trzymali się z daleka od tego obszaru, ale wszyscy wiedzieli, że nastolatki i tak się tam zakradają, aby skrócić sobie drogę na lekcje. Dorota wiedziała o tym, ponieważ to obserwowała, analizując, poznając schematy tej instytucji, tak jak nauczyła się to robić w każdej poprzedniej szkole. Dorota była niska, może sięgała 1,60 m, z kasztanowymi włosami, które zwykle nosiła splecione w warkocz opadający na plecy i ubraniami, które były praktyczne, ale wyraźnie odziedziczone po kimś. Jej rodzice przeprowadzili się do wsi, kiedy jej matka przyjęła posadę w lokalnym szpitalu, a Dorota stała się mistrzynią w byciu niezauważalną. Spuszczała wzrok, odzywała się tylko, gdy ją pytano i starała się zniknąć w tle tablic ogłoszeń i korytarzy. Tym, czego nikt w liceum imienia Kościuszki nie wiedział, było to, że Dorota spędziła ostatnie 5 lat ćwicząc judo w swojej starej hali sportowej. W jej poprzedniej dzielnicy działało lokalne towarzystwo gimnastyczne Sokół, gdzie emerytowana sierżant pani Apolonia prowadziła zajęcia dla dzieci za darmo, a Dorota była jej najwierniejszą uczennicą. Zdobyła zielony pas w judo i brała udział w zawodach okręgowych przed przeprowadzką. Jednak tutaj, w tym nowym otoczeniu, obiecała sobie i rodzicom zacząć od nowa, spróbować być zwyczajną, unikać konfliktów, które wcześniej wpędzały ją w kłopoty. Dręczenie zaczęło się czwartego dnia. Angelika Nowak była królową klasy, modna i pożądana, z grupą zwolenniczek, które naśladowały każdy jej ruch. Angelika od razu wypatrzyła Dorotę, jak sępy wypatrują słabą zwierzynę i uznała, że małomówna Nowa jest łatwym celem do zastraszania. Spójrzcie na jej marynarkę, powiedziała Angelika wystarczająco głośno, żeby Dorota usłyszała, przechodząc obok ich stolika podczas przerwy obiadowej. Chyba mój mały kuzyn miał takie same w podstawówce. Dorota szła dalej, czując, jak jej twarz płonie ze wstydu. Zrozumiała już dawno, że reagowanie tylko pogarsza sytuację i była zdeterminowana, aby dotrzymać obietnicy dotyczącej unikania kłopotów.
Dręczenie nasiliło się w kolejnych dniach. Angelika i jej świta, w skład której wchodziły dwie inne dziewczyny, Klaudia i Żaneta, postawiły sobie za cel, aby uczynić dni Doroty okropnymi. Popchnęły ją na korytarzach, wytrącały jej teczki z rąk i głośno komentowały jej styl ubierania się, kiedy tylko była w zasięgu słuchu. O Boże, widział ktoś, co ona wczoraj założyła? Ogłaszała Klaudia, patrząc prosto na Dorotę. Było mi jej tak żal, że prawie oddałam jej kilka moich starych ciuchów. Dorota znosiła to w milczeniu. Jadła obiad sama w sali muzycznej, chodziła okrężną drogą na lekcje, żeby unikać głównych korytarzy i starała się tak planować swoje ruchy, żeby nie natknąć się na grupę Angeliki. Jednak liceum imienia Kościuszki nie było takie duże i w końcu nie było gdzie się ukryć. Najgorsze było to, że nauczyciele wydawali się nie zauważać tego, co się dzieje. Pani Zofia, nauczycielka matematyki Doroty, chwaliła jej wyniki, ale nigdy nie widziała, jak Dorota wzdryga się, kiedy Angelika i jej koleżanki szeptały i chichotały za jej plecami. Pan Jan, nauczyciel WF-u, był zbyt zajęty swoimi najlepszymi uczniami, żeby zauważyć, że Dorota zawsze wolała siedzieć sama podczas gier zespołowych. Inni uczniowie patrzyli, ale nigdy się nie wtrącali. Dorota rozumiała dlaczego. Klika Angeliki miała wpływy, a sprzeciwienie się im oznaczało stanie się potencjalnym celem samemu. Widziała to już w innych szkołach. Obserwatorzy nie byli źli, po prostu dbali o siebie. Jednak cierpliwość Doroty słabła. Każdego wieczoru wracała do domu i ćwiczyła ruchy judo w ogródku, powtarzając sekwencje i techniki, które wpoiła jej pani Apolonia. Jej rodzice zauważyli jej stres, ale przypisywali go zwykłym trudnościom związanym z rozpoczęciem nauki w nowej szkole. Nie wiedzieli, że ich córka toczy wewnętrzną walkę między obietnicą unikania kłopotów a rosnącym pragnieniem odwetu. Moment przełomowy nastąpił w burzliwą środę w listopadzie. Dorota próbowała ominąć główny korytarz między lekcjami, więc zdecydowała się przejść przez teren remontu. Wiedziała, że to wbrew regulaminowi, ale desperacko chciała uniknąć kolejnego spotkania z bandą Angeliki. Miejsce było prawie opustoszałe, tylko deski i duży dół w ziemi, gdzie instalowano nowe kable. Przenikliwy wiatr świstał przez szczeliny w niedokończonych ścianach.
Dorota była już prawie na końcu, kiedy usłyszała znajomy dźwięk śmiechu Angeliki za sobą. No, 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 popatrzcie, kogo tu mamy, zawołała Angelika, jej głos ociekał fałszywą uprzejmością. Mała myszka myśli, że może się zakradać tam, gdzie jej nie wolno. Żołądek Doroty skurczył się. Odwróciła się, żeby spojrzeć na Angelikę, Klaudię i Żanetę, które utworzyły półkole, blokując jej drogę powrotną na główny korytarz. Za nią był dół o średnicy około 2 metrów i głębokości 1,5 metra, z gołą ziemią i metalowymi podporami, które wyglądały na ostre i niebezpieczne. Po prostu próbowałam dojść na lekcję, powiedziała cicho Dorota, mając nadzieję na załagodzenie sytuacji. Och, po prostu próbowałaś dojść na lekcję, przedrzeźniała Angelika, naśladując ton Doroty. Jakie to urocze. Ale wiesz co, nie sądzę, żebyś tu pasowała. Nie sądzę, żebyś gdziekolwiek pasowała. Trzy dziewczyny zbliżyły się, a Dorota poczuła znajomy przypływ adrenaliny, który pojawiał się przed konfrontacją. Jednak odepchnęła to na bok, pamiętając o swojej obietnicy, pamiętając o wszystkich kłopotach, jakie walka sprawiła jej wcześniej. Proszę, chcę tylko iść na lekcję, powiedziała Dorota, cofając się o krok. Zapach mokrego betonu i świeżo przekopanej ziemi wypełnił jej nozdrza. Proszę, chcę tylko iść na lekcję, powtórzyła Klaudia płaczliwym tonem, a wszystkie trzy dziewczyny zachichotały. Wiesz, jaki jest twój problem? Powiedziała Angelika. Jej ton stawał się ostry. Jesteś żałosna, jesteś słaba. Tylko przyjmujesz wszystko, co ci dajemy i nigdy się nie odgrywasz. To jest nawet trochę smutne. Ręce Doroty zacisnęły się w pięści po bokach, ale zmusiła się, żeby je rozluźnić. Nie chcę żadnych kłopotów. Szkoda, powiedziała Żaneta, robiąc krok do przodu, bo kłopoty cię znalazły. To, co stało się potem, wydawało się rozgrywać w zwolnionym tempie. Angelika mocno popchnęła Dorotę do tyłu, a Dorota potknęła się, jej stopy ślizgały się na zakurzonej ziemi. Próbowała odzyskać równowagę, ale Klaudia szturchnęła ją z boku, a Żaneta złapała ją za torbę na ramię, jeszcze bardziej wytrącając ją z równowagi. Przestańcie! Krzyknęła Dorota, ale Angelika tylko zachichotała. Zmuś nas! Zadrwiła Angelika, a potem popchnęła Dorotę obiema rękami. Dorota wpadła do dołu, machając rękami, próbując się złapać. Wylądowała niezgrabnie na boku. Uderzenie odebrało jej dech w piersiach. Ostre kawałki ziemi podrapały jej ramiona i nogi i poczuła coś wilgotnego na czole, gdzie uderzyła o metalowy pręt.
Ziemisty zapach dołu wypełnił jej zmysły. Nad nią trzy dziewczyny zaglądały do dołu. Ich twarze wyrażały mieszankę radości i lekkiego niepokoju. Ups, powiedziała Angelika z fałszywą niewinnością. Wygląda na to, że mała Dorotka miała wypadek. Dorota leżała tam przez chwilę, czując smak krwi w ustach, czując pieczenie zadrapań na ramionach i pulsowanie siniaków na żebrach. Obiecała sobie, że będzie unikać kłopotów. Obiecała rodzicom, że spróbuje być zwyczajna. Obiecała, że zostawi swoje czasy walk za sobą. Jednak gdy spojrzała na trzy twarze uśmiechające się do niej z góry, coś w niej pękło. Obietnica, którą sobie złożyła, nagle wydała się mniej ważna niż przysięga, którą złożyła pani Apolonii lata temu. Nigdy nie pozwól nikomu się zastraszać, kiedy masz możliwość temu zapobiec. Dorota starła krew z czoła i powoli wstała. Każdy mięsień w jej ciele bolał, ale pod bólem czuła coś jeszcze. Jasność, celular, znajomy spokój, który pojawiał się przed walką. Wszystko w porządku na dole? Zawołała Klaudia, jej ton był pełen fałszywej troski. Może powinnaś być ostrożniejsza, gdzie chodzisz. Dorota spojrzała na nie i uśmiechnęła się. To nie był ciepły uśmiech. Właściwie, powiedziała, jej ton był pewny siebie, czego wcześniej nie było. Myślę, że jestem dokładnie tam, gdzie powinnam być. Znalazła miejsce, żeby się chwycić na jednej z odsłoniętych rur i zaczęła wychodzić z dołu. Trzy dziewczyny patrzyły, a ich wyraz twarzy zmieniał się z rozbawienia na konsternację, gdy Dorota wyłaniała się z dołu jak coś wznoszącego się z ziemi. Co ty robisz? Zapytała Angelika, ale w jej głosie było coś, czego wcześniej nie było. Niepewność. Dorota otrzepała ziemię i odłamki betonu z ubrań i spojrzała na każdą z trzech dziewczyn po kolei. Skończyłam z byciem zastraszaną. Och, proszę cię, zadrwiła Angelika, ale cofnęła się o krok. Co zamierzasz zrobić? Jesteś nic nie warta, jesteś słaba. Uśmiech Doroty poszerzył się. Wiesz co? Masz rację, byłam słaba. Ale nie dlatego, że nie mogłam się odgryźć. Byłam słaba, ponieważ bałam się stanąć w swojej obronie. Zrobiła krok do przodu, a wszystkie trzy dziewczyny instynktownie cofnęły się. Widzisz, to jest to, czego o mnie nie wiesz, kontynuowała Dorota. Jej ton był spokojny i opanowany. Trenuję judo od 5 lat. Mam zielony pas w judo i wygrałam kilka okręgowych zawodów w walkach. Nie odgrywałam się, ponieważ próbowałam być lepszą osobą. Próbowałam unikać kłopotów. Ale wiesz, czego się dzisiaj nauczyłam? Zrobiła kolejny krok do przodu, a Angelika wpadła na ścianę za sobą.
Czasami kłopoty i tak cię znajdują. A kiedy to się stanie, lepiej bądź przygotowana, żeby sobie z nimi poradzić. Twarz Angeliki pobladła. Kłamiesz. Tylko próbujesz nas przestraszyć. Dorota wzruszyła ramionami. Może, ale czy jesteś gotowa się o tym przekonać? Trzy dziewczyny spojrzały na siebie, a Dorota widziała, jak niepewność wkrada się w ich wyraz twarzy. Były tak pewne swojej władzy, tak pewne swojej zdolności do zastraszania jej. Ale teraz, w obliczu kogoś, kto się nie wycofuje, nie wiedziały, co robić. Słuchaj, powiedziała Amanda, jej ton był mniej pewny niż wcześniej. My tylko żartowałyśmy, nie chciałyśmy, żebyś się zraniła. Och, ale chciałyście, odpowiedziała Dorota. Oczywiście, że chciałyście. Wepchnęłyście mnie do tego dołu, mając nadzieję, że się zranię. Chciałyście, żebym się bała i była upokorzona. No cóż, gratulacje. Dostałyście to, czego chciałyście. Obróciła ramiona, rozluźniając mięśnie, które były napięte od tygodni. Ale teraz moja kolej. Angelika wyprostowała się, próbując odzyskać panowanie nad sobą. Nie możesz nam nic zrobić. Jest nas trzy, a ty jesteś sama. A jeśli nas dotkniesz, powiemy wszystkim, że nas zaatakowałaś bez powodu. Dorota skinęła głową zamyślona. Masz rację, jest was trzy. I normalnie byłby to problem dla większości ludzi. Ale ja nie jestem większością ludzi. Ruszyła szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. W jednej chwili stała 1,20 m od Angeliki, a w następnej stała tuż przed nią. Na tyle blisko, że Angelika mogła zobaczyć małe skaleczenie na jej czole, z którego wciąż sączyła się krew. Oto co się stanie, powiedziała cicho Dorota. Przeprosicie, wszystkie trzy, a potem zostawicie mnie w spokoju, na zawsze. Brawura Angeliki pękła. Nie możesz nas zmusić do niczego. Nie mogę? Zapytała Dorota i zanim Angelika zdążyła zareagować, ręka Doroty wystrzeliła i delikatnie, ale stanowczo chwyciła nadgarstek Angeliki. Wywarła tylko tyle nacisku, żeby zademonstrować kontrolę, używając techniki, której nauczyła ją pani Apolonia do obezwładniania przeciwników bez wyrządzania im krzywdy. Puść mnie, zażądała Angelika, ale jej głos był drżący. Za chwilę, powiedziała spokojnie Dorota. Najpierw chcę się upewnić, że coś rozumiesz. Spędziłam 5 lat, ucząc się, jak się bronić, ponieważ skończyłam z byciem zastraszaną. Nauczyłam się technik, które mogą powstrzymać kogoś 2 razy większego ode mnie. Nauczyłam się, jak wykorzystywać dźwignię i umiejętności, żeby nadrobić to, czego mi brakuje pod względem wzrostu i siły. Nauczyłam się, jak się chronić.
Utrzymywała kontrolowany chwyt na nadgarstku Angeliki, a Angelika wierciła się niespokojnie. Nauczyłam się też, kiedy walczyć, a kiedy odejść. Przez miesiąc wybierałam odejście. Wybierałam bycie tą mądrzejszą. Wybierałam próbę rozwiązania tego pokojowo. Ale wiesz co? Wy nie chciałyście pokoju. Chciałyście, żebym była ofiarą. Dorota puściła nadgarstek Angeliki i cofnęła się. Angelika potarła nadgarstek, patrząc na Dorotę z mieszaniną strachu i niedowierzania. Więc masz wybór, kontynuowała Dorota. Możecie przeprosić teraz i możemy wszystkie odejść od tego. Albo możecie naciskać dalej, a ja pokażę wam dokładnie, jak wygląda 5 lat treningu judo. Klaudia i Żaneta już cofały się w stronę wyjścia, ale Angelika stała na swoim. Jej duma walczyła ze strachem. Nie odważysz się, powiedziała Angelika, ale w jej głosie brakowało przekonania. Dorota westchnęła. Naprawdę tego nie rozumiesz, prawda? Myślisz, że chodzi o bycie twardym albo o udowadnianie czegoś, ale tak nie jest. Chodzi o szacunek, a teraz masz dwa wyjścia. Możesz dać mi szacunek, na który zasługuję, albo mogę go sobie wziąć. Nieznacznie zmieniła swoją postawę, przechodząc do pozycji obronnej, która była subtelna, ale jednoznaczna dla każdego, kto wiedział, czego szukać. Jej ciężar ciała przesunął się na palce stóp. Jej ręce były rozluźnione, ale gotowe. Jej środek ciężkości obniżył się. Oczy Angeliki rozszerzyły się, gdy rozpoznała zmianę w postawie Doroty. To nie była przestraszona, małomówna dziewczyna, którą dręczyła. To była osoba, która wiedziała, jak się bronić. Dobra, powiedziała szybko Angelika. Dobra, przepraszam, przepraszamy. To był tylko żart, który poszedł za daleko. Dorota potrząsnęła głową. Nie, to nie był żart. To było zastraszanie. To było okrutne. Miało mnie zranić. Jeśli zamierzacie przepraszać, to przynajmniej bądźcie szczere w sprawie tego, za co przepraszacie. Twarz Angeliki zaczerwieniła się z gniewu i zakłopotania. Dobra, zastraszałyśmy cię. Byłyśmy dla ciebie wredne. Wepchnęłyśmy cię do tego dołu, ponieważ chciałyśmy cię zranić. Jesteś teraz zadowolona? Nie jestem zadowolona, powiedziała Dorota. Jestem rozczarowana. Rozczarowana, że musiałam zostać zraniona, żebyście w końcu były szczere. Rozczarowana, że musiałyście zostać skonfrontowane, zanim okazałyście podstawową ludzką przyzwoitość. Ale nie jestem zaskoczona. Spojrzała na każdą z trzech dziewczyn po kolei.
Oto, co się teraz stanie. Zostawicie mnie w spokoju. Przestaniecie komentować moje ubrania, mój styl ubierania się ani nic innego na mój temat. Będziecie mnie traktować jak człowieka, albo będziecie mnie całkowicie ignorować. To są wasze jedyne dwie opcje. A jeśli nie? Zapytała Klaudia. Jej ton był cichy. Uśmiech Doroty był zimny. Wtedy dowiecie się, co się dzieje, kiedy zastraszacie kogoś, kto spędził 5 lat, ucząc się, jak się bronić. Trzy dziewczyny wymieniły spojrzenia, a Dorota widziała moment, w którym podjęły decyzję. Dynamika władzy, która definiowała ich relacje przez miesiąc, całkowicie się zmieniła i wszystkie o tym wiedziały. Zostawimy cię w spokoju, powiedziała cicho Angelika. Dorota skinęła głową. Dobrze, teraz znikajcie stąd, zanim zmienię zdanie co do bycia rozsądną. Trzy dziewczyny pospieszyły w stronę wyjścia, szepcząc między sobą, gdy wychodziły. Dorota patrzyła, jak odchodzą, a potem powoli opadła, żeby usiąść na kawałku deski. Adrenalina w końcu opuszczała jej organizm. Powietrze pachniało wilgotnym drewnem i surową ziemią. Spojrzała na swoje podrapane ramiona i podarte ubrania, a potem na dół, do którego wpadła. Po raz pierwszy od tygodni poczuła się znowu sobą. Nieprzestraszoną, niezauważalną dziewczyną, która próbowała się wtopić w tłum, ale Dorotą Wiśniewską, dziewczyną, która zdobyła zielony pas dzięki dyscyplinie i ciężkiej pracy, która nauczyła się stawać w swojej obronie i w obronie innych. Następnego dnia w szkole rozeszła się wieść o tym, co wydarzyło się na terenie remontu. Dorota nie była pewna, ile z tej historii było prawdą, ale zauważyła, że inni uczniowie patrzą na nią inaczej. Niektórzy z ciekawością, niektórzy z szacunkiem, a nieliczni z ostrożnością, ale nikt ze współczuciem. Angelika i jej koleżanki trzymały się od niej z daleka, ledwo zauważając jej obecność na korytarzach. Dorocie to odpowiadało. Nigdy nie chciała być ich przyjaciółką. Chciała tylko, żeby ją zostawiono w spokoju. Jednak w kolejnych dniach zdarzyło się coś niespodziewanego. Inni uczniowie zaczęli do niej podchodzić. Ludzie, którzy byli wycofani i nieśmiali, którzy trzymali się z daleka tak jak Dorota. Nie mówili dużo, ale kiwali głową, kiedy mijali ją na korytarzach albo siadali przy pobliskich stolikach w stołówce. Dorota zdała sobie sprawę, że nie jest jedyną osobą, która próbowała być niezauważalna. Tydzień później Dorota jadła obiad w stołówce, kiedy młodszy uczeń Kuba podszedł do jej stolika. Był niski, miał grube okulary i nerwowe zachowanie, które przypominało Dorocie samą siebie sprzed lat. Przepraszam, powiedział cicho.
Czy ty jesteś Dorota Wiśniewska? Dorota skinęła głową, zastanawiając się, czego on chce. Słyszałem o tym, co się stało z Angeliką i jej koleżankami, powiedział Kuba, nerwowo rozglądając się. Zastanawiałem się, czy myślisz, że mogłabyś mnie nauczyć, jak stanąć w swojej obronie? To znaczy rozumiem, że znasz judo i takie tam, i myślałem, że może. Dorota spojrzała na młodego człowieka, widząc w jego pełnym nadziei, choć przestraszonym wyrazie twarzy samą siebie sprzed lat. Pomyślała o pani Apolonii, która poświęcała swój czas, żeby uczyć takich uczniów jak ona za darmo. Pomyślała o obietnicy, którą sobie złożyła, że będzie unikać kłopotów i o tym, jak dotrzymywanie tej obietnicy prawie doprowadziło do tego, że została poważnie ranna. Zastanowię się nad tym, powiedziała w końcu. Ale Kuba? Nie musisz znać judo, żeby stanąć w swojej obronie. Czasami wystarczy pamiętać, że jesteś wart tego, żeby o siebie walczyć. Kuba uśmiechnął się. To był pierwszy szczery uśmiech, jaki Dorota widziała u innego ucznia od czasu przybycia do liceum imienia Kościuszki. Dzięki. Zapamiętam to. Gdy Dorota patrzyła, jak odchodzi, zdała sobie sprawę, że jej doświadczenie z Angeliką i jej koleżankami nauczyło ją czegoś ważnego. Bycie silnym nie polega na unikaniu konfliktów, ani na dominowaniu nad innymi. Polega na wiedzy, kiedy walczyć, a kiedy odejść, kiedy okazywać miłosierdzie, a kiedy stać twardo. Polega na szanowaniu siebie na tyle, żeby wymagać szacunku od innych. Nigdy więcej nie będzie tą nieśmiałą, niezauważalną dziewczyną. Ale nigdy też nie będzie osobą, która wykorzystuje swoją siłę, żeby ranić innych tak, jak Angelika zraniła ją. Znalazła złoty środek, miejsce, w którym może być zarówno silna, jak i miła, zarówno pewna siebie, jak i skromna. Zapachy jedzenia ze stołówki, czerstwej pizzy i przesmażonych frytek wydawały się mniej przytłaczające niż wcześniej. Dorota skończyła obiad i poszła na następną lekcję, idąc z podniesioną głową i wyprostowanymi ramionami. Nie ukrywała się już i nie szukała kłopotów, ale jeśli kłopoty znowu ją znajdą, będzie na nie gotowa. A co ważniejsze, będzie gotowa pomóc innym, którzy mogą nie być gotowi, żeby sami zmierzyć się ze swoimi problemami. Dziewczyny, która miesiąc temu wpadła do tego dołu, już nie ma. Na jej miejscu jest ktoś silniejszy, nie dlatego, że potrafi walczyć, ale dlatego, że nauczyła się, że czasami najważniejsza bitwa to ta, którą toczysz o siebie.
Światło słoneczne wpadające przez wysokie okna zdawało się oświetlać jej drogę naprzód.